Wypadnę z obiegu i wykończę się, bo żyję chwilą, nie poddaję się schematom. Katuję wciąż mikrofon, nie zadaję się ze szmatą. I dla was dziś właśnie prezentuję swój styl. Szybko, w pośpiechu, by nie stracić cennych chwil. I nawet jeśli teraz niczego nie dokonam, to wiem, że próbowałem i spokojnie sobie skonam. Więc wychodzę na ulicę, by obwieścić tajemnicę, by przybić z wami piątkę, by wspomóc okolice, dzielnicę, ukochaną mą ulicę, na której się wciąż chowam, którą na co dzień widzę. Pustka dookoła, szarzyzna jebana, ludzka masa alkoholem wspomagana, popękane mury, czasu odciśnięte piętno. Piękno, tutaj to pojęcie abstrakcyjne, tutaj wszystko dookoła jest jakieś kurwa dziwne, pokręcone, pokrzywione, czarno-białe i matowe. Nie można powiedzieć, żeby było to cudowne. Jest jak jest, ale tu się nic nie zmienia. Te same ryje w bramach, takie same wspomnienia, uniesienia, przeżycia, sytuacje i libacje. Naprawdę mówię prawdę, każdy przyzna mi tu rację.
No, dołączysz?
Chociaż czas nam ucieka, chociaż czas nam ulatuje.
Na live.
Tutaj nic się nie zmienia, każde życie swe marnuje.
Co? To patrz teraz na tego drifta. Widzisz tą BM-ę?
Czas przemija, czas przemija, odchodzi w zapomnienie każda upragniona chwila.
To tutaj się serio na początku ciężko driftuje, ale słuchaj, ja po 2 dniach już na padzie widzisz, jak driftuję.
Czas przemija, czas przemija, odchodzi w zapomnienie każda upragniona chwila.
Normalnie jeździłem na kierownicy, a na kierownicy, na mojej kierownicy takiej słabej, się strasznie ciężko driftuje.
Czas przemija, czas przemija, odchodzi w zapomnienie każda upragniona chwila. Czas przemija, czas przemija, odchodzi w zapomnienie każda upragniona chwila.
Ona ma tak mały skręt. Co myślisz?
No fajnie.
A i pokażę ci pokażę ci moje najlepsze auto, które wygląda zarąbiście. To jest Bandit, to jest moja nowa BMK. Patrz tu.
Odblokowałem celownik, Szymon, odblokowałem ten celownik.
Jo, ładnie. A Seba, popatrzysz teraz? Popatrzysz teraz na live'a? Patu jakie auto.
Patrzę. No widzę, jak driftujesz i się zatrzymałeś.
Aha, daj sobie je, bo masz opóźnienie.
Teraz
Seba, masz opóźnienie.
To było wczoraj, pamiętam, chociaż pamięć krucha.
Masz opóźnienie live'a.
Zadzwonił telefon, odbieram, mówię halo, słucham. I nagle wszystko wybucha i ogniem zieje. To Bóg do mnie dzwonił, mówi: Ona, co tam się
I co?
Co o nim myślisz?
Nie, to pomyłka jakaś, nic nie rozumiem.
Patrz to, jak one driftuje dobrze.
Słyszę.
Święty Piotr wybrał losowo twój numer, ja tu nic nie widzę bo mi zasłaniają chmury.
Tak, bo ja mam Kilo Mod. To jest taki mod do tej gry. Nie wiem, czy on jest, nie wiem, czy to nawet nie są cheaty, bo mogę sobie zmienić auta w grze, a inni nie mogą.
Kicha, każdy bezimienny, wszędzie. Jak nie wojna, to przynajmniej stan wojenny.
Dawno tym autem nie jeździłem, ale mogę ci pokazać.
Władza to banda cwaniaków z największym na czele. A Biblia dawno już przestała być bestsellerem.
To może jeszcze raz Mesjasza ześlę.
Nie wygłupiaj się, skończy na elektrycznym krześle.
Dobra, ja popatrzę chwilę na to auto.
Nie warto, szkoda czasu. Ludziom w głowach się przewraca.
O, jak! O kurde, ale poleciałem ładnie.
Jest już za późno, by nawracać.
Naprawdę?
Tak.
U mnie też nie jest najlepiej. Czuję się samotny, tak rzadko trafia się tu człowiek.
Ajajaj, przeleciałem.
Kiedy kicham, nikt nie mówi mi na zdrowie. A psik!
Na zdrowie. Ta, ta. Wczoraj Bóg zadzwonił do mnie.
A co, ja mam włączony mikrofon na YouTubie?
Czeka wszystkim, że najwyższy czas oprzytomnieć.
Mówię, nie da rady.
Co?
Aha, ja miałem mieć włączony, pomyliło mi się coś.
Boże, przecież znasz to. Nie da rady? Tak, to już za daleko zaszło.
Okej.
Wczoraj Bóg zadzwonił do mnie.
Czeka wszystkim, że najwyższy czas oprzytomnieć.
Mówię, nie da rady.
Co?
Boże, przecież znasz to.
Nie da rady?
Tak, to już za daleko zaszło. Ciąg dalszy rozmowy był taki, że Bóg zaczął wrzeszczeć.
Zrobiłem już jeden potop, mogę zrobić go raz jeszcze.
Bój się Boga!
Kogo?
O, przepraszam, ale byłaby to największa kaszana z wszystkich kaszan. Może da się coś zrobić, nie wiem, coś naprawić.
Mów do rzeczy, synu, już mnie to nie bawi.
Może ludzie nagle zaczną żyć w zgodzie ze sobą.
Jaką mam pewność?
Musisz wierzyć mi na słowo, ale może być dobrze, szanse mamy ciągle niezłe.
Dobrze, dam ci spokój, ale jeszcze się odezwę.
Odłożył słuchawkę, a ja chciałbym wiedzieć móc to, co ja mam robić, żeby uratować ludzkość. Więc ludzie, zróbmy coś, żeby świat był lepszy, bo on zadzwoni i znowu mnie opieprzy. Wczoraj Bóg zadzwonił do mnie.
Czeka wszystkim, że najwyższy czas oprzytomnieć.
Mówię, nie da rady.
Co?
Boże, przecież znasz to.
Nie da rady?
Tak, to już za daleko zaszło. Wczoraj Bóg zadzwonił do mnie.
Czeka wszystkim, że najwyższy czas oprzytomnieć.
Mówię, nie da rady.
Co?
Boże, przecież znasz to.
Nie da rady?
Tak, to już za daleko zaszło. Kurwa, ja tutaj musiałem sufit wykładać, żeby ten numer tak ta, ra, ta, ta.
Jutro krzyczy do nas siema, dzisiaj wali nas po mordzie. Wczoraj to historia, tak jak za szerokie spodnie. Teraz jedno, co się liczy, to żyć samym sobą w zgodzie. I by dalsze życiorysy już pisały się spokojnie. Nawiązać dialog, rodziny nie wybierasz. I nie jeden pewnie by chciał urodzić się jeszcze raz zawsze. Może być gorzej, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Bogaci szukają miłości, biedni szczęścia w monetach. Przeszedłem ten etap, wiem, co z ludźmi robi pieniądz. Mają za dużo w dupach i uczucia szybko więdną. Sprzedaj, kup, daj, życia kolory bledną. Jutro materialny raj chętnie na miłość wymienią. Gdzie tego szukać i jaką nosi nazwę? Ile razy upaść, by odnaleźć równowagę? Życie to skurwiel, ze swoimi trzymasz tamę. Jak masz miękkie serce, to obyś dupy nie miał szklanej. Dzisiaj na jutro pewnie czekam bez strachu. Witam mnie świt, witam go na luzaku. Radości, łzy i smutku pół na pół. Cały czas w życiu stawiam czoła bez strachu. Dzisiaj na jutro pewnie czekam bez strachu. Witam mnie świt, witam go na luzaku. Radości, łzy i smutku pół na pół. Cały czas w życiu stawiam czoła bez strachu. Los nierówno nas traktuje, rozdaje znaczone talie. Znam dzieci ojców zwiedzających zakłady karne, tocząc życiem walkę, z dala od fleszy i karier. Dajmy im siłę do pokonania wszelkich barier. Nie bój się żyć normalnie, dziewczyno z patologii. Wiem, że jest najłatwiej iść przez wytarte drogi. Jeśli nie miałaś nikogo, ja daję tobie słowo. Świadomie robię to po to, żeby z gówna cię wyciągnąć. I bez żadnego strachu bierz to sobie do serca. Nie bój się płaczu, czasami w każdym coś pęka. Kolejny dzień, gdzie codzienność to udręka. Zagubionym od narodzin ciężko zejść z drogi do piekła. Chcę ci dać połowę szczęścia, abyś poznał, czym jest uśmiech. Połowę wiary w siebie, to wszystko łatwiej pójdzie. Lepszego życia dealer przejmuje władzę nad mózgiem. Ten rap leczy rany, dziś jedziemy jednym wózkiem. Dzisiaj na jutro pewnie czekam bez strachu. Witam mnie świt, witam go na luzaku. Radości, łzy i smutku pół na pół. Cały czas w życiu stawiam czoła bez strachu. Dzisiaj na jutro pewnie czekam bez strachu. Witam mnie świt, witam go na luzaku. Radości, łzy i smutku pół na pół. Cały czas w życiu stawiam czoła bez strachu. Znałem w moim życiu wielu amatorów przygód. Seks, dragi, dance, w weekend latali na przytup. Wtedy byłem dla nich śmieciem, nie chciałem wciągać syfu. Dzisiaj jadę furą, oni leżą brudni od żygów. Byli panami życia, przez śmierć trzymani w szachu. Chcieli być dłużej młodzi, w rozwoju stanęli ze strachu. Dzisiaj zamiast na szczyt mają bliżej do piachu. I już nie żałuję ich, choć potrzebowałem czasu. Wiem, nie widzisz tego, jeśli siedzisz w tym gównie. Myślisz, że wygrasz turniej, chociaż odpadłeś w grupie. Jak wbija w ciebie chuja ziomuś, to nie jest kumpel, bo prawdziwy przyjaciel w ogień za tobą pójdzie. Nic nie warte znajomości, po czasie tracą wartość. U mnie z ludźmi jak z rapem, nie ilość, tylko jakość. Bijam pionę ze strachem, czas lepsze życie zacząć. On daje odwagę, by cały ten burdel ogarnąć.
Days go by, stress is building up.
Provoke those without dollars to dream.
Fuck that, fuck that shit.
Knowledge, not, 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 knowledge is king.
Now if I worry too much about my have-nots, I might not recognize just what I've got.
Dobra, dzięki za live'a. Było fajnie, dzięki. Jeszcze jutro będzie live może. Siema.
Dzisiaj na jutro pewnie czekam bez strachu. Witam mnie świt, witam go na luzaku.